Do zabawnego towarzyskiego zadrażnienia doszło w Katowicach, kiedy to anty, czy anty, no w każdym razie terroryści pomylili się i wpadli w goście nie do tego mieszkania, do którego mieli, i sponiewierali niewinną parę lokatorów. Zgrzyt starał się załagodzić rzecznik policji, tłumacząc, że, cytuję, to było coś w rodzaju oporu państwa, którzy byli w tym mieszkaniu. Nie było woli współpracy, nie, nie było momentu wpuszczenia, otwarcia drzwi, by policjanci mogli wejść i sprawdzić dokładnie, czy nie przebywa tam ten niebezpieczny przestępca. No tłumaczenie na poziomie akcji policji. Czyli winę za łomot, jaki antyterroryści im spuścili, odpowiadają lokatorzy. Aby w przyszłości uniknąć takich nieporozumień, kiedy pod drzwiami staną i nocą kominiarkami w drzwi za łomocą, należy natychmiast nie wykazywać najmniejszej woli czegoś w rodzaju oporu, a wprost przeciwnie, trzeba zabezpieczyć moment wpuszczenia. Przewidujący lokatorzy, aby uniknąć pomyłkowego lania, powinni w ramach okazywania woli współpracy obezwładnić się sami. W tym celu kładą się na podłodze i rytmicznie walą o nią głowami. Wyrobiony lokator sam sobie łamie rękę. Dobrze jest puścić jakąś skoczną, ale nastrojową melodię, aby uderzania odbywały się rytmicznie, a więc sprawnie. Słuchajcie, warto już teraz potrenować, bo nie znasz dnia ani godziny. Przestępczość w kraju rośnie i policja przestępców ściga, niestety.